Siemaneczko wszystkim, ja jestem Spajki i witam was już w trzecim odcinku z serii The Cube, Cube, jak zwał, tak zwał, w sumie już nie wiem dokładnie, jak to się nazywa. Jest ze mną oczywiście Wampir, Nazzes
No siema.
No siema.
oraz Axxis.
Siema.
I Axxis mnie bije i powinien za to dostać bana, w ogóle tak dalej, e, ale tego nie zrobię, bo, e, bo tak. E, no i, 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 i. E, kwestia wyjaśnień, bo w ostatnim odcinku był Abra, teraz mamy Nazzesa i Axissa i co się dzieje w ogóle i tak dalej.
W imię zasad.
E,
Skurwysyn. Kurwa! Chyba.
nie przeklinaj. Będę musiał wy...
Przepraszam.
Jak znajdę, jak znajdę na dysku kruczki czy coś, to to wypikam czy coś. I...
Przepraszam.
<clears throat>
Nie, bo chciałem tak ten wybanować Axissa.
Nieładnie, wiesz, nieładnie. Dobra, więc...
No z...
E, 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 e. Abry nie ma, bo jednak stwierdził, e, że żebyśmy z Wampirem prowadzili tą serię sami, bo mu się jakoś specjalnie nie chciał tutaj grać. No i dobra, jak nie, nie, nie chce, to nie chce, oczywiście, jakby chciał, to oczywiście może napisać i tak dalej. Więc yy, postanowiliśmy zgarnąć tutaj Axissa i Nazzesa. E, nie...
No dokładnie. Cześć.
<laughs> Nie wiem tylko, jak długo oni tutaj wytrzymają i oni się gdzieś rozeszli tak w ogóle. Gdzie wy jesteście, no?
Nie wiem.
Ja kopię kobla.
Ja też kopię.
A.
I mapkę.
Dobra, to ma... tak, Nazzes nagrywa, mam nadzieję, żeby nie było jak zabrał, że potem <laughs> okazało się, że nie nagrał swojej perspektywy.
Tak. Nie, nagrywam, nagrywam. Wszystko działa, chyba.
No, to dobrze. A Axxis nie nagrywa, ale oczywiście link do kanału będzie.
Chyba.
No, fajne animacje, nie?
<laughs> Nie, bo Axxis ogólnie intra robi, więc jak chcecie, to możecie ten.
<laughs>
Intro z dzisiaj...
Ściągnął za darmo z Juicyfy'a i myślę, że jest koks.
E, a, <laughs> intro z Template'a, żal, unsub.
Tak, tak, dobra.
Ała, bije mnie coś.
Nie no, ogólnie to, to, ogólnie to intro, co y, dzisiaj widzi, widzieliście przed wprowadzeniem, o właśnie, Gut mi bije, to, to od Axissa jest, więc wiecie.
Głód.
E, dobra, więc tak, plan na odcinek, jaki w ogóle mamy.
Chodź, chodź tutaj, chodź ze mną. Schodzimy.
Nie, nigdzie nie schodzimy, najpierw ogarniamy po, po, ogarniamy po jednym y, piętrze, wiesz, tak, tak jest najlepiej.
Okej, spoko.
Czyli najpierw to jedno piętro, potem dopiero kolejne. Wampir, czy ty się tam na górę wybudowałeś, czy mi się tylko wydaje?
Nie, jestem na tym samym poziomie.
To kto się tam na górę wybudował?
O, znalazłem złoty ten, złoty pokój.
Ja też właśnie.
Dobra, ja tutaj nie ogarnę. E, właśnie, tak, ludzie pisaliście, że jednak możemy używać tych dexowych setów, które znaleźliśmy, bo... więc używamy. O nie, tylko nie wodny pokój. A nie mam pochodni ani nic, żeby to odgrodzić. Shit.
Ja mam, ja mam dwadzieścia pięć.
Ja też nic nie mam. Znaczy ja mam jeden blok. O dziewięć węgla.
Czekaj, moment. Idę zobaczyć, czy mamy tam pochodnie. Mm. E, właśnie, bo tak, bo...
No tu mnie głód nie będzie bił, nie?
Mm, głód bije,
Albo ja mogę zrobić pochodnie i ja zrobię, chodź Spajki, ja, ma, ja już mam pochodnie, chodź.
Znaczy głód cię będzie bić tylko do jakiegoś H P, ale tak to nie umrzesz.
ale tu... A. No, no.
Spajki, ja mam, ja mam pochodnie już.
O!
No, to daj połowę.
Mam pokój z gąbki.
Proszę. <laughs>
Ty, a czasami gąbka nie ten? Nie pochłania wody?
E, kiedyś pochłaniała, teraz już nie, z tego co wiem.
A.
A to, to nie tu, łe.
To tutaj.
Wiem, wiem, zgubiłem się.
Ty, ej. Kasper.
Hmm? What?
Boże.
Nie, ja tutaj nie idę.
Spajki.
Tam, tam jestem.
Ja słyszę, słyszę spawner. <gasps> Mam blazy!
To zabijaj. Spawner niszcz i tak dalej.
Boże, ja się zgubiłem.
Drabinki, wait, muszę iść po drabinki.
Au, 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 au.
Albo nie.
Fuck.
E, właśnie, bo tak, pod ostatnim odcinkiem dobyliście aż stu czterdziestu łapek w górę, więc macie tu kolejny odcinek. Odcinek miałby za sto dwadzieścia pięć, ale tak, wampir był na wyjeździe, e, ja potem się rozchorowałem, e, teraz mi przeszło, więc jest okej.
Ło, ej, zobacz, spajki, o.
O!
I... coś tam znalazłeś. A, tak jest, to, to, to jest pomieszczenie jak pomieszczenie.
No, tu nic nie ma.
I...
A może coś tutaj, o, czekaj.
I, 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 i. I na ten czas challenge do łapek damy...
dwieście.
Nie, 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 bo nawet te sto dwadzieścia pięć trochę z oporem poszło, tak szczerze, więc
sto pięćdziesiąt.
sto piętnaście.
wiadomo. sto dziesięć, damy sto dziesięć łapek, to będzie odcinek numer cztery. Tak bardzo żydzę nie łapki, ale wuj. <laughs> Bo wiem, że to się ludziom naprawdę seria podoba, bo było też...
Tak. Ej, ej, książki, bookshelfy, pełno, dużo.
No ale czy ty się na dół budowałeś, czy gdzie?
E, nie zbieraj, nie zbieraj.
A nie, dobra.
Nie, nie wiem, gdzieś przed siebie, o.
Nie, bookshelfy tutaj dalej są na tym samym poziomie.
O, o jesteś, spajki.
Kurde.
Gdzieś cię widziałem, ale znikłeś.
Eee, co tam?
Tu mam ten, wodny pokój.
Tam jest pajajająk. Dobra, przydałoby się ogólnie coś ogarnąć, jakieś zadanie na dzisiaj, czy coś takiego.
O, dzień dobry. O, mam bacony.
Ja słyszałem gasta gdzieś.
Ja też. I się boję, że to jest nad nami.
Jak to się używa?
Ej, ja to słyszę i się...
Moment, czekaj, ja tutaj teraz rozwalam... Ja tu rozwalam teraz obsydian w ogóle. Dobrze, że mam te diamenty. Przydałby się... Nie mamy enchantu, prawda?
No.
No ale to można zrobić w sumie. Patrz. Mamy diaksy, weź obsydian i tutaj są te bookshelfy.
Ale... A, a no właśnie, właściwie to racja, ty.
Więc możemy zrobić w sumie.
Dobra, ile tego obsydianu jest potrzeba? Cztery, nie?
Ej!
No, cztery, cztery.
Gdzie ten gaz?
No to zrobimy.
<gasps> Ty, gaz jest nad nami! Patrz, Axis.
Lol.
Dobra.
Ej, uważaj.
Jeśli jesteście ciekawi, yy, jak, jaka, ja, jeśli jesteście ciekawi tego gasta, to zapraszam do, do perspektywy wampira, heheszki.
Czekaj. O Boże, prawie cię popchnąłem.
<laughs> Jakby nigdy nikt ktoś nie widział gasta w Minecrafcie.
Ale no w sensie tutaj konkretna może być akcja, więc wiesz.
No kurde, chciałem otworzyć tego.
No, żeśmy się popatrzyli.
Eee, eee, eee.
Bacona ten w ogóle coś tutaj knuje.
<laughs>
Dobra.
Axis, spłonę!
Yy, masz, masz bookshelfy, Nazzes?
No chodź za mną, chodź za mną. Z tyłu.
A czy to zgarnij te bookshelfy, ja tutaj już pójdę ten, dobra. A...
A masz silk toucha? <laughs>
Ale po co to? To ci książka jest potrzebna, a nie bookshelf.
A, no to czekaj, czekaj. A czy do enchantu chodzi, nie? Bo potem trzeba będzie zrobić półki.
Ale wie...
W ogóle jakie są zadania?
<laughs> Ale ten...
No właśnie.
E, moment, e, właśnie, zadania. E, to już bija pod odcinek ostatni.
Czekaj, ja muszę sobie... Otworzę.
Chwileczkę.
<laughs> Muszę zobaczyć ostatni odcinek właśnie.
No ja też patrzę.
O, dobra.
O, dokładnie jest sto czterdzieści jeden łapek, tysiąc trzysta dwadzieścia trzy wyświetlenia. Bardzo mi się to podoba. E, dobra, generator kobla mamy, nieskończone źródełko wody mamy. To jeszcze tak, farma zboża, farma drzew, zniszczyć dziesięć spawnerów.
Zniszczyliśmy dwa spawnery. Jeszcze jeden znalazłem u Blazów.
Dwa sp- Zniszczyłeś go? Czyli trzy.
Nie.
Aha.
Nie, nie zniszczyłem jeszcze.
Nether trzeba odwiedzić i zniszczyć kryształ enderu z środka sześcianu. Czyli
Lol.
Kryształ Enderu.
innymi słowy...
To...
Kry- Aha. To to jest to, co jest w Enderze.
Ale właśnie nie wiem, czy to na pewno to, bo nie wiem, czy dobrze przetłumaczyłeś.
Mam...
To jajko tego, tak?
Tak, to jest to.
Czy co?
E, nie.
Nie, to chodzi o te kręcące się takie, co niszczy
Um...
A,
Tak,
O jest.
coś.
tak, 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 tak.
dobra.
Dobra, w końcu się odnalazłem.
No to może chodźmy na środek.
Ja się tu zgubiłem.
Ja mam minimapkę i tutaj mam po prostu napisane, że jest baza.
Ale przecież te kręcące da się tylko rozwalić chyba łukiem.
<laughs>
Boże.
Masz, masz spajki.
Nie, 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 łapką też.
<gasps> Ty, ej! O fuck, Boże, myślałem, że właśnie znalazłem to miejsce.
Jezu, w ogóle coś tam u ciebie, to chyba u ciebie wampir w ogóle coś jechało i myślałem, że to
Wybacz,
O, zombie.
ten.
wybacz, ale muszę zamknąć okno.
Weź, jak ja się wystraszyłem, już myślałem, że coś za mną jest, a to...
<laughs>
O!
Lol.
Tom, tom, tom! Mamy enchanting table.
To chodź za mną, chodź za mną.
No, no, no.
Tylko nie wiem, ja się tu w sumie tu trochę zgubiłem, ale spróbuję to odnaleźć.
O, jest. Ja się też zgubiłem.
Czy ty jak ty się tepnąłeś właśnie?
Czekaj, to gdzieś tam było i coś tam w lewo potem zaraz.
Panowie, który macie level?
Nie, tu jeszcze nie, ja mam zerowych.
My też mam zerowy.
Ja mam
Zerowych.
O, znalazłem niebieski
prawie pół.
Czekaj, nie, to tam było.
pokój. Oj.
Ja mam zerowy dlatego, że mnie Abra zabił.
O, dobra, już wiem gdzie jestem, chodź.
Znalazłem cały pokój w enchantach.
Serio?
Trochę daleko to... U, the fuck?
No. Znaczy cztery enchanty tu są i lapisowy ten.
Czekaj, jeszcze...
O, tu jest spajki, chodź, znalazłem.
Fuck, spadłem na dół, czekaj.
<laughs>
Nie, w sumie, dobra, nie, bo mamy generator kobla.
A tutaj?
Chodź tu do mnie, wampir.
No ja przyszedłem do Nazzesa, czekaj chwilę.
Ja się zaraz też jak chcę do siebie tepnę. A, tutaj, ale tutaj nie wiem, czy jest większy, to można tutaj postawić, o. Dobra, to dam tutaj sobie, to będzie en... Enchant.
Do dwudziestego ósmego tutaj można.
Trochę dużo, ale dobra. Dobra, teraz się tepnę do ciebie, Axis.
Co tam jest, jakbyśmy się w dół kopali, ej?
Ej, no, kopałem.
E, kolejne pokoje.
LOL. Ej, serio, to są cztery enchanty. Po co my robiliśmy enchant w takim razie?
Um, ja tam nie spadam, bo ja mam za mało hapsa.
Axis właśnie się wyciszył nam tutaj.
Czekaj, ja tam spadnę zaraz, czekaj. No jak teraz, kurde?
Sposób na to, jak odkryć, że Axis się wyciszył. Szumy się kończą.
<laughs>
<laughs> Dosłownie.
Smutna prawda.
Czekaj, ja tu buduję schodki. Takie ładne.
Ej, no bez kitu, my to nie zrobimy nic ciekawego w tym odcinku poza tym enchantem i nie wiem co w sumie.
Możemy zniszczyć jeszcze jeden spawner.
A wiesz gdzie jest?
Tylko mam za mało hapsów.
Jak to szumy są?
Znaczy, trochę oczy było, ale dobra. Mniejsza z tym.
Jestem na dole, dobra. Ja jestem niżej. O,
Mi głośno
Nie, ale nie idziemy niżej jeszcze, weź.
Soul Sand. A to idę do góry.
Na, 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 na razie, a nie wyżej.
<laughs>
Na razie to pierwsze piętro trzeba odgarnąć. Ja mam minimapkę, więc mam...
Ja tylko tam się wkopałem.
Znalazłem pokój cały z emeraldów.
Serio? Boże.
No, przekopałem się przez obsydian.
O, ja cały z tych, z redstone'owych bloków.
O, ja też znalazłem soul sand właśnie. Pokój.
O, skrzynka! O, mapa!
O, e, koniec świata.
O Boże, woda.
O, Jesus. To jest... Ale nie wiem, po co mi mapa, jak ja mam minimapę.
Jest.
<laughs> A właśnie ja też mam, czekajcie, muszę sobie
Żyder.
Jak wodny pokój...
włączyć. O,
Y,
Żyder.
zapomniałem.
No.
Spajki Żyder.
Lepiej sobie tu waypointy zrobię.
jak ogarnąć wodny pokój?
Ty, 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 ty.
Wampir, jak ogarnąć wodny pokój? Żeby nie było wody.
E,
Właśnie to jest problem. Drabinkami. Ehe, żeby tak dookoła w miarę.
A ja nie mam żadnej drabinki, to nie idę.
a po prostu trzeba zakopać ten pokój czymś.
To czymś to się szybko zbija.
Hmm.
Pomocne spajki zawsze pomoże.
Może...
<laughs>
O, cześć.
O jest, wkopałem się.
O, to już byliśmy.
To jest.
To teraz zasuwaj kopać tutaj ten... A nie, to, to jest obsydian? Nie, to jest ten.
Prawie do tej lawy wpadłem.
Czyli zrobiliśmy generator kobla, znaleźliśmy... Przepraszam, znaleźliśmy trzy spawnery, zniszczyliśmy dwa.
O, redstone.
Zrobiliśmy nieskończoność do wody.
I co jeszcze trzeba zrobić tam?
A, bo tu woda.
Mamy ender chest. Nie ender chest, tylko enchant.
Ale enchant to nie zadanie, wiesz.
Ech.
Zostało nam tak, farma drzew, farma zboża yy, i, i, i tak, znaleźć nether, znaczy wbić do netheru.
Farma.
In,
No i end.
A to w sumie mamy...
innymi, innymi s-
Ej, w sumie mamy pełno obsydiana i żelazo, możemy do netheru bić.
e, nie mamy tego, krzemienia.
A no tak.
Żeby zrobić zapalniczkę.
A kurde. A nie, gdzieś, czekaj, gdzieś był ten gravel, czekaj.
No właśnie, tutaj jest gdzieś z gravel.
No, pokój.
Gdzieś tu był, bo gdzieś
<clears throat>
O tak się...
pamiętam jak byłem.
Jest tutaj! Tutaj mam.
No jest.
A macie
No dawaj, niszczymy.
Był tu był.
łopatę, bo to łopatą chyba ty... Chociaż nie, jest większa szansa wtedy, więc...
Nie, ręką też.
Nie, ręką też można.
Ty, ej, jeśli tutaj jest cube, to co jest w netherze? Zwykły czy cube?
Jest, mam jedno, mam jedno.
Zobaczymy. O, mam, mam jedno.
Bo ja też mam jedno.
Mamy, mamy.
Dobra, to chodźcie, chodźcie teraz...
Mamy.
A, to tutaj jest baza, okej.
Tylko że ja skinę.
Ja też, ale dobra. Y, ile obsydianu macie?
Ja też.
Bo ja mam sześć.
Ja też.
E, trzeba, chyba potrzeba...
Ja mam, ja mam dwa, ja mam dwa.
Ja mam pięć.
Dobra, mam, mam już pięć obsydianu, bo mi się postawił.
Ja mam pięć.
Ja mam dwa.
Dobra, to tak, weźmy jakiś... O! Ja wezmę na przykład ten pokój tutaj jako taki... Albo wait.
No, dobry pokój.
<laughs>
Albo, albo wait.
Czekaj.
Jakiś taki w miarę niepotrzebny pokój, no.
Tylko pamiętajcie, nie róbcie rogów w portalu.
No tak. Dobra, to...
I zostawcie jedną dziurkę, żeby było światło.
Dobra.
Dobra, jest git. O, tu jest soul sand.
Dobra, postawi się tutaj go.
Odsuńcie się. E, na jaką wysokość on był?
E, cztery. Nie. Tak, to...
Trzy.
No, to dalej budujcie.
Już, o. Oj.
No! <laughs> Serio blok węgla.
Ej, dobrze to jest.
Cicho, może Minecraft się nie kapnie. <laughs>
Nie, dobrze jest, dobrze jest. Tak, dobrze.
No dobra, to teraz jeśli masz zapalniczkę, to podpalaj.
No to odpalć. Kto ma żelazo?
Żelazo w skrzynce.
Nie.
Moment.
<laughs>
<laughs>
Jezu.
E, nie ten. Jest. Gimme, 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 gimme.
Mm. Nie bij mnie, mam pół serduszka.
<laughs>
Dobra, ten już bierze to za... Dobra, czekaj, odłożę to, co tutaj tak w miarę niepotrzebne, żeby tego głupio nie stracić zaraz. Czyli...
Dobra, ja mam, ja idę zrobić już. Chodź, chodź Spajki.
Mapa... Czekaj, czekaj. E, to się nie przyda, to też... No, dobra, idę, idę.
Masz, ej, masz jeszcze...
Co ty robisz?
Ty, o, gravel, czekaj chwilę.
Ja mam krzemień.
No łe, o.
<laughs> O!
O, dobra, działa.
Ja od razu wchodzę.
Ja też.
I do lawy spawn.
Weź, to byłoby... O, dobra, już się bałem, że wampir coś popsuł.
Cicho.
I nie działa nether.
Co? Ej.
Co, co jest?
Ło.
Te, też jesteście w jakimś takim...
Żyj!
Ej, tu jest te, chodźcie, ej, tu jest...
Ej, patrzcie!
Ej,
To jest jakiś pokój.
Tu jest te!
panowie, mam mały problem. O, dobra, już jestem.
Hmm? Ej, patrzcie, czy tam jest jakiś pokój.
O, lagę.
Ej, tu jest pokój, tam jest jakiś pokój, ej.
Lag jest.
Ja spokój.
Właśnie widzę, ja idę do niego.
Dobra, to wrócimy po lagu.
O, już. Lag chyba.
Nie ma laga, już się zginął.
A teraz będzie nagle taki to be continued. Nie, nie wbijamy tam.
Ej, nie, ja mam lag.
Ej, u mnie jest lag. Wszyscy się nie ruszają.
Ej, lol.
U nas...
O! Wampir, popsułeś coś.
O.
Nie popsułem, po prostu się generuje świat, tak laguje.
Nawet, nawet, nawet nie, nawet nie zobaczę, co tam jest za chamstwo.
Do portalu mnie cofa.
O, o.
A ja już widzę wszystko, pokój ładny. Tu jest wejście do pokoju, ja się tam kopię, czekaj.
Tylko... Czekaj, czekaj, bo...
Spajki, laguje ci?
Tak, o dobra, już chyba, już chyba nie.
Dobra, unlock, dobra, działa wszystko.
O, zaj.
No, już spoko jest.
Żal unlag.
Tylko mnie nie bić.
<laughs>
<clears throat>
O, może, może bijmy się z pigmanami, na pewno wygramy.
No, so masz.
Dachel? Co to?
O, skrzynka.
Skrzynka.
Moja.
U- <laughs>
No nie.
To dzięki, ty!
Serio?
Zbieram jedno.
Dobra, też biorę jedno.
A to ja to już mam, ej, ja też chcę.
A ja mam, ja mam dwie montyki, ja mam dwie.
Moja.
Ej, to jest, to jest normalny, to nie jest, nie, nie są silverfishe.
O.
To co, rozwalamy teraz całe, zostanie sam bedrock.
Pójdę tu.
Ej, nie, czekajcie, co jest jeszcze?
A to jest już wyjście, ej.
No tak, bo tu nic więcej nie ma.
A o, o u góry na dole coś jest? Ej, o fuck, nie wpadnijcie.
O, prawie bym spadł do lawy.
O, skaczemy.
A u góry?
Idę sprawdzić.
U góry też nic nie ma.
Nie, też nic nie ma, też. To jest tylko taki jeden pokój jakby chyba.
Dobra, potrzebne jest do czegoś...
I tam lawa nagle.
Potrzebne jest do czegoś stone brick?
No to jest tylko, to jest tylko jeden ten. Tu nic więcej nie ma, lol. To po co nam ten nether? Ej, możemy sobie glowstone wziąć, żeby odświetlić tak dalej. Tak mi się wydaje.
No.
No to chodźcie, weźmiemy.
Dobra, to, to, to koniec z e, serii z Cube'a, a teraz będziemy mieszkać w netherze.
Ale nie na serio, się cofnijmy, bo już jest szesnaście minut.
A, no właśnie.
No nie, ja mam, ja mam osiemnaście, dziewiętnaście, bo ja nagrywałem wcześniej, nie?
Ale ty nagrywałeś trzy minuty przed tym.
No wiem, wiem.
No dobra.
I
Dobra, no to będziemy...
O!
teraz tak na koniec odcinka tak Pigmana zaatakować, co wy na to?
Prawie umarłem.
Ej, no to mamy kolejne zadanie, strasznie
Mm, mm.
Mam pół serca.
szybko na to idzie. Ej, ja, ja wątpię, żebyśmy odwiedzili cały, cały sześcian. Ja mam taki pomysł na zakończenie serii fajny, że po prostu...
Ej, czekajcie tam! Ja tu zostałem!
sto odcinków.
Co?
Cały cube.
Ej,
Ja tu
sto...
czekajcie na Nazzesa.
zostałem!
Czekajcie na Nazzesa.
Jakbyś, jakbyś chciał cały, to z, ze sto odcinków, nie?
Dwa serca mam.
<laughs>
Nie, chodzi mi o to, że jak będzie koniec serii...
O kurde, nie, pod... myślałem, że tu nie można ognia. Dobra, ja ginę. Pół... <laughs>
Brawo.
O, Jesus.
No nie, moje itemy.
Gdzie ty zginąłeś?
Żyj.
Ej, weźcie moje itemy, tam są wszystkie itemy. Tam za wami gdzieś.
O, o Jezu,
A.
Ej, wampir.
diaksy, jaka strata!
Wampir.
No.
Zbierzesz moje itemy?
Mm.
A już nie trzeba w sumie, mam tu słabo, dobra, nie.
No, wiemy.
<laughs> Zginął.
O Boże.
Dobra, kij to tylko diaksy.
To tylko diaksy.
<laughs> Diaksy.
Moje itemy.
Ja tam się wracam.
Ja jestem zajebisty, ty, ja nie mam w ogóle miejsca w ekwipunku.
Czekaj, gdzie to było?
No tutaj, jak wyjdziesz od razu.
No, jeden, jeden pokój przez.
O, widzę.
Ja się wracam.
Dobra, czekaj, już tam idę. Wracam po moje itemy.
Też tam idę.
Dobra.
Dobra, wracamy. Ej, no to w sumie będzie można już chyba kończyć.
To tak spamuję w myszkę.
Dobra, no to chodź, się wracamy.
Tylko czekaj, Axis pójdzie
A do, to
Jak to się...
po itemy.
dokąd? Bo ja do netherów biłem. O ku...
No.
Ej! Stary!
Co?
Widziałem przez chwilę z, z laga, widziałem ile jest pokoi w tym netherze. Zobaczcie na nagraniu, pełno jest tutaj pokoi za ścianami, tam dalej znaczy.
Serio?
Wampir zlago zlagowało mi. Czyli...
No bo mi zlagowało i widziałem, widziałem, za, widziałem za ścianą jakby kopalnię
LOL.
Dobra, co?
takiego.
Mój, mój chyba już znowu odpalił e, ten ściąganie, więc może skończymy.
O, ej, ma... E, dobra, wybaczcie moi drodzy widzowie, ale niestety e, Minecraft mi chciał paść, ale Nazzes i Wampir dalej nagrywali, żeby nie było. Chyba że zrobię cięcie.
No dokładnie. A tak zrobię, bo miałem lagi wtedy.
Dobra, też zrobią.
Tak.
Dobra, e, ej, już tutaj się... <laughs> Ojejku, znaleźliśmy diaksowe rzeczy, jak fajnie. <laughs>
O, moje itemy!
<laughs> Moi temy.
Ja nie wiem co jeszcze, ja to po prostu wrzucam. Motyka nam się na pewno przyda tutaj.
No dobra, nieważne.
O!
To był kolejny odcinek z Mega Cube'a. Dzisiaj był ze mną Axis, Nazzes i Spajki.
No, oczywiście.
No, siemano.
E, sub subskrybować, pamiętajcie.
No, siema. Mnie.
No.
I z, y, sto, sto dziesięć łapek równa się kolejny odcinek, tak bardzo żyly.
U mnie.
Tak.
Żartowałem.
Nie nagrywa u mnie. Aha. Dobra.
<laughs> Tak, pod intrem, dobra. No to coś jeszcze chcecie dodać?
<laughs>
Nie, możemy kończyć.
Nie.
Dobra, no to dziękuję bardzo serdecznie za oglądanie.
Tak.
Jeśli podoba, to zostawcie łapkę w górę, komentujcie, subskrybujcie, zapraszamy do linków podanych w opisie. Ja się z wami żegnam, trzymajcie się, pa pa!
Sprzedał się.
Siema.
No ja, ja wiem, ja wiem, ja wiem, że, ja wiem, że się sprzedałem, a jakoś, że się sprzedałem
<laughs>
Jest wszędzie.
to.
Ja już skończyłem.
A ja nie.
Spajki! <laughs> Patrz, paczkę bieda.
Co? No bo się sprzedałem, tak!